Katarzyna Żak potwierdziła najgorsze. Żona Żaka ma fatalne przeczucia. Katarzyna Żak zyskała sporą popularność dzięki roli Solejukowej w Ranczu. Wcześniej tak głośno było o niej w momencie, gdy przejęła rolę w Miodowych latach po Agnieszce Pilaszewskiej, która zaliczyła burzliwe rozstanie z ekipą serialu. Żakowej zarzucano, że to dzięki znajomościom męża dostała tę pracę. Z krzywdzącymi plotkami musiała mierzyć się także w chwili angażu do Rancza, gdzie jej mąż także grał tam główne role księdza i wójta. Jakiś czas temu sensację wywołało z kolei jej wyznanie, że nie chce być ciężarem dla swej rodziny. Gdyby ciężko zachorowała, czego zresztą boi się najmocniej. Jeśli miałabym powiedzieć, czego się tak naprawdę w życiu boję, to boję się tej choroby, która by spowodowała, że stałabym się ciężarem dla najbliższych. Boję się choroby nieuleczalnej. Takiej, na którą nie będę miała wpływu, powiedziała w wywiadzie dla Co za tydzień. Okazuje się, że Katarzyna Żak lęka się jeszcze jednego. Chodzi właśnie o jej grę w Ranczu. Boję się, że taka rola już niestety się nie powtórzy. Że ja już nie zagram tak wielowymiarowej roli i właściwie dziękuję losowi, że mogłam ją zagrać, wyznała portalowi Jastrząb Post. Reporterka serwisu zapytała ją także o drugie życie serialu TVP, który trafił na platformę Netflix, gdzie miał szansę trafić do młodych Polaków. Byłam bardzo zaskoczona, jak serial się pojawił na Netflixie i równie zaskoczona, że już go nie ma. Przyjęłam to z dobrodziejstwem inwentarza. Myślę, że pandemia i pojawienie się serialu Ranczo na Netflixie przyniosło nam nową publiczność. To absolutnie jest fantastyczne, bo młodzi ludzie, którzy wcześniej nie oglądali tego serialu, w pandemii zaczęli oglądać i też zdarza mi się spotykać młodych ludzi, którzy cytują nie zawsze moje cytaty, ale rzeczywiście takie kultowe zdania z Rancza i to jest bardzo miłe, powiedziała żona Żaka.